Cześć, cześć, witajcie na kanale GraNaKompa. Ja jestem Pabelus, to jest kolejny odcinek Builders of Greece i proszę Państwa, e, kontynuacja naszych przygód, ale, ale, jedna rzecz, jedna uwaga, e, co tutaj się wydarzyło. Otóż ja nagrywam ten materiał szóstego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, mamy godzinę dwudziestą pięćdziesiąt dwie, no i gdzieś w okolicach dziewiętnastej ukazała się już, ukazał się full release. No i niestety, ale Yy, pozmieniało nam co nieco, bo znowu zmiany w terenie mamy. Yy, zniknęło tutaj, zniknął yy, kamieniołom, zniknęła kopalnia gliny oraz pracownia ceramiczna. Widzę, że również yy, winunia zniknęły, <laughs> więc winnica oraz winiarnia. Yy, no i co? No i teraz musimy to odbudować, bo, bo inaczej nie nada. Tutaj magazynu ci nie mają. Brakuje też, brakuje też rybaków. No to zróbmy to jeszcze raz, bo no, będą nam ludziki potrzebne, to na pewno. I musimy odbudować to, co straciliśmy. Materiały budowlane. Tutaj też widzę, że się pozmieniało, ale e, kopalnia gliny. E, postawmy to tutaj. Postawmy to w tym oto miejscu. O! I teraz się budynki budują, tak? O proszę. Czyli teraz ktoś tutaj musi jednak przyjść, musi jednak to wybudować, tak? Czy jak? Najwyraźniej. E, dobrze. Pracownia ceramiczna, jakiś kamieniołom. E, no myślę, że kamieniołom to gdzieś... O, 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 u la la, my mamy tu wrogie obozy. Oż ty synu. Poczekajcie chwilę w takim układzie, bo... Widzę, że chyba tartaki też, tartak zniknął, drwal zniknął. Znaczy tartaku chyba nie mieliśmy, ale drwal nam zniknął. Oś ty panie. No to my tutaj musimy troszkę jednak zadziałać w tym aspekcie. No, zdecydowanie. Dobra. Budujemy chaty, dwie chaty drwali. Tu jest już teren, teren zajęty przez obóz bandytów. No, będziemy musieli tutaj ogarnąć ten temat. Yy, na razie skoncentrujmy się może na drwalu. Budujesz w złym miejscu. Ale dlaczego? <laughs> Skoro sobie tak wybrałem. No dobrze, tutaj już się buduje ten yy, drwal. O, tak zrobimy. No dobra. Ogarnijmy tutaj drogę.
No i w porządku. Tu jest problem z magazynem. No tak, ten problem z magazynem, ja wiem, że on y, tu jest i teraz będziemy musieli ogarnąć magazyn. Ten magazyn widzę, że ma zasięg swój i można byłoby go machnąć gdzieś, powiedzmy, no w tym oto miejscu. Czemu nie? Ale fajnie, że teraz budynki muszą się budować, bo troszkę to było nie takie, wiecie, nie do końca naturalne, że, że one od razu powstawały, więc ja się akurat z tego cieszę. Yy, zanim to się wybuduje, to my jeszcze będziemy w stanie postawić może pracownię ceramiczną, tak, bo to też jest potrzebne. Yy, I kamieniołom, tak, to też będzie nam potrzebne. Kamieniołom wymaga drogi, ale pytanie jest takie, gdzie tu jakieś złoże kamienia, bo nie widzę żadnego, że niby tutaj? No szczerze powiedziawszy, tak nie za bardzo mi to leży. Tu niby, tu niby jest, tu, tu niby ma być kamień, tak? Ach, tutaj jest. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. To daleko. Strasznie daleko. Teoretycznie myślałem, że ten, to też będzie kamień, ale jednak nie. A wcześniej był. Jak pamiętamy, to wcześniej, to wcześniej tak było. No nic, wychodzi na to, że najwyraźniej musimy pobudować tego kamieniarza gdzieś tu, a to oznacza, o widzicie, już się nie da sięgnąć tym kamieniołomie, kamieniołomem, e, tak żeby były dwa te w zasięgu, nie? Wcześniej jakbyśmy tak dali, to, to oba byłyby, a teraz już jest to ograniczone. Dobrze, obróćmy budynek, droga w tamtą stronę yy, zostanie skierowana. Postawmy to. No i oczywiście tę drogę trzeba gdzieś tu jakoś poprowadzić. Natomiast też tutaj trochę mało miejsca się zrobiło, a my potrzebujemy jeszcze właśnie winnicę. Yy... A puśćmy tę drogę tak i dołączmy. No i co? I jak my stoimy z rybkami przykładowo, no, no jakoś to tam wzrasta, aczkolwiek mięso, słuchajcie, gdzieś, no ciekawa sprawa.
Skądś gdzieś mięso mamy, bo... No jakżeż to tak, że, że idzie to w górę. No ryby to bym zrozumiał, no bo stoją dwie chaty rybackie. Ale mięcho? Czy to jest drwal? No dobrze. Yy, ciężko stwierdzić, o co tu kaman. Natomiast jeszcze będziemy potrzebowali, proszę Państwa, zapewne tartaku. To, to raczej by się przydało, no bo to deski... E, aha. Ciekawa sprawa. No, yy, poszły troszeczkę zmian. Wymagany poziom polis, megalopolis, ale ciekawe.
Our humble colony is growing day by day, and now we aspire to become a true village. Let us strengthen our foundations and bring comfort to those who have chosen to live under our guidance.
Mhm. Usługi. Mhm. Usługi są jedną z dwóch głównych kategorii potrzeb mieszkańców zaraz obok zasobów. E, praca w budynkach usługowych polega na przetwarzaniu... Tak. E, mamy osiągnąć kamień milowy wioska, ale to nie stanowi problemu. E, teraz e, wystarczy tylko domy tam postawić. Siakieś. To my budowaliśmy to w ten oto sposób. Tutaj droga wiodła. Ok. A żeby osiągnąć wiochę, to czterystu mieszkańców powinniśmy mieć. Mamy stu dziewięćdziesięciu pięciu. No ale okej. Dobrze. Niech i tak będzie. Myślę, że teraz by można było, powiedzmy, zająć się... A, bo jak pamiętamy, to tutaj stał rynek też, nie? Yy, rynek. Targowisko. No troszkę inaczej to wszystko porobione jest. I to targowisko, ono, ono powinno być gdzieś moim zdaniem tutaj, żeby zahaczać o te domy. Ale Agora jaki ma zasięg? Bo te domy jeszcze są w zasięgu Agory, ale jeżeli ja postawię tutaj kolejne przykładowo magazyn, nie, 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 dom chciałem. Zróbmy to tak, tak i w drugą majeczkę. Widzę, że cały czas jest zasięg do Agory. Wcześniej tak nie było. I ogarnijmy tutaj drogę.
Dobra, te domy się też budują, nie ma z tym problemu. Uważajmy tylko na jedzonko, żebyśmy, żebyśmy tutaj nie przedobrzyli. I co się tutaj dzieje teraz? Brak surowców. A jakim cudem, skoro obok jest złoże gliny? I to w zasięgu? Bardzo ciekawa sprawa. Bardzo ciekawa sprawa. Ten, ten, ten to chodzi jak paralityk, proszę Państwa. No i niby brak surowców, ale on to nosi, nie? <laughs> No, coś mi się wydaje, że tu chyba jeszcze trzeba będzie popracować nad tym tytułem, drodzy twórcy, bo coś jest chyba nie tak. <laughs> Ale, no ale, dobra. Yy, tutaj, tak, tutaj to jest yy, kwestia magazynu, więc my ten yy, problem za chwilę rozwiążemy. Postawmy sobie magazyn gdzieś w tym oto miejscu. I proszę bardzo. I niech sobie stoi. Yy, teraz dalej. Bo my mieliśmy jeszcze tutaj kwestie związane z produkcją dóbr, ale to jest, aha, dobra, luksusowe materiały rolne, materiały budowlane. Widzę, że to zostało zablokowane, czyli na tym etapie jeszcze nie jesteśmy w stanie tutaj niczego e, zrobić. Bardzo martwi mnie obecność, e, tak bliska obecność tutaj tych obozów, e, więc i to są aż cztery, więc my byśmy potrzebowali mieć trochę wojów. I, i kwestia budynków militarnych, budynków usługowych jak na razie też jest do ogarnięcia, ale my sobie możemy jak na razie pobudować domki. Można by to było zrobić w ten oto sposób. Czemu nie? Tu już bym może zostawił to wolne. Ok. I pleckami jeszcze. No i teraz musimy drogę puścić.
No i dobra. I mamy to. E, ilu tam mamy tych mieszkańców? trzystu czterdziestu dziewięciu, mamy mieć czterystu, więc e, gdy te domy się wybudują, to może już będzie e, ten kamień milowy osiągnięty. Chata tetów. piętnastu się mieści. A tutaj ilu jest? piętnaście na piętnaście. I zadowolenie. A, są zachwyceni. No tak, no oni najwyraźniej wiele nie potrzebują do szczęścia. <clears throat> Także tutaj trzeba mieć to na uwadze. A, czekajcie, to tu drwale byli. A, to ja... I tartak nawet jest, i chata myśliwska. Dobra, wszystko, wszystko jest jasne dla mnie, dobrze. Ale to nic, jak to mówią, od przybytku głowa nie boli, to się przyda, najwyżej wyburzymy. Kurde, rzeczywiście, no nie przyuważyłem.
Our community is beginning to desire more sophisticated goods.
A.
Expand wheat cultivation, build a mill and bakery, and meet the growing needs of the residents to enhance their satisfaction and health. Let these beautiful grain fields become another pillar of prosperity.
No to proszę Państwa, teraz troszeczkę widzimy te różnice, tak? Widzimy te różnice, bo nam e, e, nas trosze, troszeczkę cofnęło. No i teraz widzimy, jaka jest różnica. Poprzednio kazano nam wybudować winnicę oraz winiarnię, e, aby... A, i tam jeszcze knajpę, nie? I tak <laughs> dalej. E, później koszary, gdzie szkoliliśmy wojsko, natomiast teraz trochę się to różni. Mamy wybudować farmę pszenicy, pole pszenicy, młyn oraz piekarnię chleba, ale zwróćcie uwagę, że nie ma tu mowy o nori. E, więc coś tutaj też na tym etapie się prawdopodobnie e, zmieniło. No i teraz zobaczmy, jak, jak, to, jak to tutaj wygląda. E, dom budowniczych, o, coś nowego. Tutaj była wcześniej noria, ale chyba twórcy postanowili z tego zrezygnować. E, dobrze, piekarnia chleba, winiarnia, dobrze, to, to byśmy mieli. Natomiast tutaj mamy chatę zielarza, farmę pszenicy oraz plantację winogron. Nam każe, tutaj ten nasz mentor, każe nam wybudować właśnie farmę yy, pszenicy. Ale jak z tym nawodnieniem? Ciekawa sprawa. Będziemy patrzeć, będziemy to badać, zobaczymy. Ja może bym wykorzystał, wiecie co? Yy, zróbmy to może w taki sposób, bo tutaj może się to jeszcze przydać. Ja bym puścił y, drogę tędy. Jak tu ukształtowanie tele, terenu? To jakaś taka ta gleba nie... Ojajko, to wisi w powietrzu te krzaczory. No twórcy drodzy, no. Poważnie.
No wiecie, normalnie to to nie przeszkadza, jak się patrzy z góry, no ale jeżeli, dając takie zbliżenie, możliwość takiego zbliżenia, no to człowiek chciałby cieszyć się tym widokiem jednak, nie? No ale dobrze, nie przejmujmy się tym. Ja bym może spróbował wykorzystać ten oto tutaj teren. Nie wiem, jak to będzie z żyznością, bo nic nam nie powiedziano odnośnie jakichś tam filtrów i tak dalej. Gospodarka, bogowie, co to jest w ogóle? Nowe początki, aha, dobra. Mm, handel, wielcy ludzie, dekrety. Dobrze, panel ekonomii. Yy, w porządku. Szukam jakichś filtrów, słuchajcie, żyzności, czegoś, czegoś w tym stylu, ale nie widzę tego. No nic, dobra. Działamy z polem. Yy, czyli tutaj i pole, farmę pszenicy każą nam postawić. Ta farma pszenicy, jak widać, ona nie jest duża. Yy, prawdopodobnie tutaj w zasięgu tego kwadratu, jaki widzimy, trzeba będzie pola rozlokować, więc ja to stawiam tak, żeby jeszcze tam można było drogę puścić. I mam nadzieję, że się to uda. Gdzieś tutaj, o, w ten sposób drogę. No a tutaj poletka byśmy wytyczyli. Może to zatrybi, zobaczymy. Mam nadzieję, że tartakom nie będzie to przeszkadzało. Znaczy, chatom drwali, przepraszam. Co ja z, tym, z tymi tartakami? To nam się buduje elegancko. No tu już takie, można powiedzieć, no zobaczcie, jakie no zbliżenie przekozackie można y, robić. Naprawdę, to fa- fajne miniatury y, mogą powstać. Tutaj jest ta agora cała. Y, agorę prawdopodobnie trzeba będzie też rozbudować, ale to jeszcze nie teraz. No dobrze, mamy... A co tam się znowu stało? Co tu? Aha, cały czas, że niby brakuje materiałów, czterdzieści osiem gliny. Nie goduj. Ceramika się tworzy, tenże brak materiału. Ach ty. Ech, dobra. Teraz tak. Jak to się tu robi? No jest farma pszenicy. A gdzie się te pola wytycza? Pszenica. Pole pszenicy tutaj się wytycza. Sześć takich pól. A zatem my możemy to zrobić przykładowo tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Można w ten sposób. Czemu nie? Bo gdy drugą farmę dostawimy, to będzie można to wyrównać, tak? Czyli tutaj pola i to nawet całkiem nieźle może wyglądać.
Dobra, ale nam każą jeszcze wybudować młyn. I ten młyn może stanąć tutaj, czemu nie? Aha, tu czekajcie, czekajcie, bo to jest co? Chata myśliwska. A, to traci ten efektywność. Musimy na to uważać. No ale dobra, już naj, najwyżej ich przeniosę. I dodatkowo piekarnię chleba. Ta piekarnia to chyba większa od młyna jest, nie? A nie. No nic. Szkoda, to już mówiłem, że przy przymierzaniu ten procent nam nie spada, aby było wiadomo, o co, o co tutaj chodzi. Proszę Państwa, ja jeszcze jedną y, farmę pszenicy pozwolę sobie wybudować. Y, mniej więcej tutaj może to stać, wydaje mi się, aha, albo i w ten sposób. Hmm, ciekawe. Yy, te plus...
Before we raise a joyful toast to our development, we must take care of the vineyard, the winery, and a comfortable place for feasting.
To masz.
Properly processed wine grapes will provide a wonderful drink, and Lesha will allow us to celebrate in the atmosphere of shared joy.
Mhm.
Let our citizens feel pride and the exquisite taste of success.
Już się dogadałeś? Dobra, spróbujmy to wybudować tutaj. Kontynuujemy. Znowu nam się wyświetla nie na temat, nie? My mamy wybudować teraz dopiero plantację winogron, pole winorośli, winiarnię i lesze. No to, to już wiemy, że to jest ten, to już jest to miejsce, gdzie, gdzie oni będą sobie tam popijać, nie? Te różnorakie swoje trunki. A potem będziemy <clears throat> zmuszeni jednak z, trochę powalczyć, tak? No dobra, mamy tutaj y, możliwość ogarnięcia pól, przy czym widzę, że jednak troszkę to tak nie do końca dobrze wyszło. Y, to zróbmy tak. To dołączmy tu, żeby to jakoś tak fajniej wyglądało. Natomiast tutaj bym to może zrobił na tej y, zasadzie. O. Jest sześć na sześć. No i ładnie się to zamyka. Dobra. To byśmy mieli. I teraz, proszę Państwa, y, ta wi- winiarnia, tak? No nie wiem, czy tutaj drogę puszczać. No można puścić. Czemu, czemu by nie? Czemu by nie? No może i tak być. O. Winiarnia, tak? Żeby być w zasięgu może y, magazynu, a jeszcze, jeszcze bym tutaj może w ten sposób drogę machnął. O. Y, to jest co? No, to są drwale, oni już są i tak ograniczeni bardzo. <laughs> Trudno się mówi. Y, mamy w odwodzie tam dwóch drwali. Plantacja winogron.
No, tu, tu już poważniejszy temat jest, ale tu jest jeszcze, tu jest jeszcze zasięg magazynu, więc, więc okej, fajnie nawet się to wpisuje w drogę, więc, więc dobrze. Udało się. Co tam się wydarzyło? Co cię boli? Eee, już wiem, co go boli. Agora nie przyjmowała więcej produktów. Prawdopodobnie. Ci tutaj surowców nie mają, no ale jak mają mieć, kiedy jeszcze nie było żniw, tak? Dobra, tu już nam stoi ta y, plantacja i teraz mamy sześć pól tutaj ogarnąć. Może w ten oto sposób bym zrobił, albo... Hmm, może tak. Raz, dwa, trzy. Yy, będzie cztery, cztery, pięć. O. Ja chciałbym to równo jakoś zrobić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i tak, i tak yy, będzie źle, i tak niedobrze, no. <laughs> Jasny gwint. Jakby to puścić tak, to by było równo. To by było raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, byłoby równo. Mm. A tak? Dobra, poradziliśmy sobie. Jest sześć. I dodatkowo proszą nas o wybudowanie jeszcze winiarni. No to to już robiliśmy. Przy czym potrzebujemy to mieć też w zasięgu magazynu. No i teraz rzecz jest następująca. Jak to, jak to tutaj ciekawie zrobić? Winiarnia. Ciekawie zrobić można byłoby w ten sposób, ale to już naprawdę tych, tych z tartaku to tam z drwali to ograniczymy, zobaczcie. Już tego to będzie pewnie można wyburzyć. No ale mówię, no tam mamy, tam mamy dwóch drwali, więc na spokojnie jesteśmy w stanie sobie poradzić. No i to lesze trzeba będzie wybudować, yy, ale to już będzie w usługach. O, jest Inoria, proszę, to, to w usługach jest. Dom uzdrowiciela i lesze. Yy, w ten sposób można postawić. Aha, ci tam nie, to już nie sięga, tak? A, żeż ty. Dobra, to jeśli zrobię to w ten sposób, to już będzie sięgało. Aha, tylko że... No właśnie. Nie każdego sięgnę. Nie każdego sięgnę. Tak jest źle i tak niedobrze, więc to powinno stać gdzieś tutaj.
Myślę, że zrezygnuję z tych dwóch domków tutaj, najwyżej je wyburzę i gdzieś przeniosę. Yy, tak już być nie może. Musi być w ten oto sposób. Więc niech to sobie w ten sposób stoi. Czemu nie? Chyba że tak nawet. Ale na agorę niech mi nie nachodzi. Yy, z drugiej strony, no tam ten zasięg, bo to powinno stać gdzieś tutaj. Ale dobra. Niech będzie w ten. Już trudno się mówi, żyje się dalej. No i co? I gdy to zbudujemy, no to następny etap to prawdopodobnie będzie to wojsko, czyli te budynki militarne. Więc trzeba będzie to też przetrwać, aczkolwiek ja już teraz postawię budynek militarny prawdopodobnie przy Agorze, żeby to było blisko, bo pamiętamy, że poprzednio to nam Agorę zaatakowali. No i żeby właśnie tego uniknąć, żeby, znaczy inaczej, żeby mieć blisko w miarę.
Clean water and access to natural medicines are the foundation of citizens' health care.
Mhm. No widzicie, co tu się dzieje.
Build a noria to ensure a constant supply of water, invaluable also in case of fires, and with the help of herbalists and healers, you will prevent many diseases and give residents a sense of security.
No tak, no generalnie wcześniej Noria yy, nawadniała pola, tak? Niezbędna do, pozyski- do pozyskiwania czystej wody, która zarówno polepszy stan zdrowia mieszkańców, jak i posłuży do gaszenia pożarów, czyli ona teraz już jakby nie, nie spełnia tej funkcji nawadniania pól, co miało miejsce wcześniej, a będzie służyła do czegoś zupełnie innego, czyli kwestia pożarów jednak tutaj będzie, natomiast my zajmiemy się zielarzem, zajmiemy się norią w kolejnym odcinku. Ja Państwu bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapki w górę, jeżeli nie, zostawcie łapki w dół i sekcja komentarzy należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa!